Dzień dobry, z tej strony Mat Szachu i to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Kariera Gangstera The Sting albo The Sting Kariera Gangstera. Nieważne, teraz robimy nową misję, którą e, poprzedziliśmy zrobieniem e, niejakiej przystani. Ta misja, którą teraz mamy, to oczywiście nic innego jak tylko elektrownia. E, ostatnio ukradliśmy te pryzmaty e, z... Z czego? Z przystani, tak, bo tam były w takich dwóch beczko-sejfach schowane właśnie te pryzmaty. Jak widzicie, one są do użycia jeden raz. E, właściwie w elektrowni kładziemy je na takich półeczkach i dzięki temu prąd zostaje wyłączony w całym mieście. E, co umożliwi nam z kolei dostęp do Cytadeli Światła, czyli do następnego naszego celu. E, no, na razie o nim zbyt wiele nie wiemy, ale jak zrobimy elektrownię, to już będzie wszystko wiadomo. Opinia publiczna nie była zachwycona, kiedy rozpoczęto budowę elektrowni, ale wreszcie dała się przekonać, że nie taki diabeł straszny. Oprócz zasilania większej części miasta, elektrownia odpowiada za ciągłość pracy systemów alarmowych w Cytadeli Światła. Cel? Odciąć dopływ prądu. Ehm, do tej misji wziąłem sobie, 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 kogo ja sobie wziąłem? Wziąłem sobie wujka Reja, wziąłem sobie Johna Gotta i wziąłem sobie Zaka Wyżeł. I teraz tak. Matt dostał... Matt dostał niebieski. Niebieski czy czerwony? Nie pamiętam. W każdym razie jakbym źle to ułożył, a oni odwrotnie będą kładli, to, to dlatego, że nie pamiętam, bo to już teraz, to co teraz widzicie, to już jest po planie. Ja już mam to wszystko zaplanowane. Tak chyba to mniej więcej rozmieściłem. Też mówił mi ktoś, żeby po prostu wziąć jeden, znaczy wytrych, który można użyć raz tylko. To właśnie jest taki wytrych. Jego z kolei weźmie wujek Ray. Wujek Ray oprócz tego jeszcze weźmie mm, lutownicę. I tak to będzie wyglądało mniej więcej. Taki jest rozkład narzędzi w naszym zespole. Takie są umiejętności. Jak widzicie, jeżeli użyję wujka Raya, e, wujek Ray ma czterdzieści dziewięć procent kartoteki. Jeżeli go otworzę chociażby jedne drzwi nim, to już jest praktycznie powujkorejowane. E, dlatego, że, no wiecie, będzie miał pięćdziesiąt procent kartoteki, nie? Mm, ale to nic. Tak więc y, zaczynamy naszą misję. Y, ja wam pokazuję teraz wykonanie, które mam nadzieję przypadnie wam do gustu. No i jesteśmy na naszej wymarzonej misji. Jak widzicie, Zak Wyżeł idzie z pełnym plecakiem na misję, co jest troszeczkę niedorzeczne. W ogóle później będzie wracał z pustym, bo przecież zostawi ten pryzmat w, tam w elektrowni, żeby wyłączyć właśnie prąd. I właśnie dlatego E, no właśnie dlatego teraz w ogóle ich tu chowałem na początku. Wujek Ray poszedł sobie tam. Ja nie wiem, czy go stąd będzie widać. Matt tutaj przełącza e, przełącznik szybciutko, zanim, zanim wujek tam wlezie. To musi być nie zrobione. To musiałem to zrobić nie za późno i nie za szybko, żeby wujek Ray mógł sobie wejść. Jak widzicie, udało się. E, Strażnik, w ostatnim momencie po prostu zamknąłem wujkiem Rayem tutaj drzwi. E, Strażnik mnie na szczęście nie zobaczył. Dodatkowo zobaczy, ten, dowiedziałem się też, że można sobie przełączyć po prostu za pomocą guzików jeden, dwa, trzy, cztery yy, nasze postaci, którymi właśnie wykonujemy misję. Tak więc teraz będę się starał tak właśnie to wykonywać. Co prawda to już jest koniec gry i to troszeczkę późno się o tym dowiedziałem. No ale lepiej późno niż wcale. Dodatkowo też, jeżeli wiecie, to napiszcie mi, jak... Bo wiem, że jest taka opcja, jak zrobić to, żeby widzieć po prostu z pierwszej osoby. Jakim guzikiem się to robi. Tutaj właśnie są te półeczki, które służą nam do, do tego, żeby położyć te pryzmaty. Pryzmaty będzie kładł Zack Wyżeł i Matt Tucker. Tymczasem wujek Ray z Johnem Gottem pójdą na górę i będą... wyłączą po prostu te lasery równocześnie. A wziąłem dlatego cztery postaci, że praktycznie Matt nie zdążyłby tego sam zrobić i czas misji wyszedłby mi znacznie dłuższy. W związku z tym, że oni i tak nie biorą nic za ten łupu, nic nie biorą, żadnego, żadnego procent z tego łupu, to postanowiłem wziąć czterech. Dlaczego nie? I e, tak, z racji tego, że Matt jest wolniejszy od Zacka, e, Matt idzie do tego pierwszego tutaj, e, do tej pierwszej półeczki położyć pryzmat, chyba niebieski właśnie, a Zack Wyżeł idzie tam kawałeczek dalej dosłownie, bo on jest szybszy, ma chyba sto dwadzieścia procent szybkości. Położy to i szybko zaraz uciekają. E, tu jest strażnik, więc to jest problematyczne troszeczkę, ale e, myślę, że damy radę ogólnie. Tu jest jeden przełącznik na końcu, który właśnie wyłącza te lasery przed, yy, przed O T właśnie, przed Zackiem i przed Matem. E, oprócz tego dziad, znaczy nie dziadek Ray, tylko wujek Ray, <laughs> tak, dziadek Ray. E, wujek Ray po prostu wyłączy ten przełącznik w tym czasie, jak John God wyłączy ten przełącznik. Ej, no to teraz co on zrobił? To tak nie miało być w ogóle. No ale dobra. Mam nadzieję, że się uda mimo wszystko. No na razie alarmu nie było, więc spoko. Jak widzicie, udało się to zrobić za jednym razem. E, ci panowie idą już do auta. Ci zresztą też. E, znaczy wujek Ray idzie, a John God jeszcze musi chwileczkę poczekać, bo gdybym szedł nim tam, to po prostu gościu by mnie zobaczył albo w trakcie drogi, albo już na schodach. E, więc nie zdążyłem nim uciec, musiałem iść dopiero za strażnikiem. Przez to czas misji, misji mi się troszeczkę wydłużył, ale na szczęście zdążyłem. Oczywiście wiem, Znaczy, dowiedziałem się właściwie, też dzięki komentarzowi od, yy, od jednego właśnie z moich widzów. Yy, już nie pamiętam niku, nie chcę przekręcać ników, nie lubię strasznie obrażać kogoś, bo dla mnie to właśnie jest obraza, jeżeli przekręciłbym czyjś nick, dlatego wolę powiedzieć, że to widz, niż, yy, niż tam przekręcić nick. Yy, w każdym razie dowiedziałem się właśnie od tej osoby, że można tę misję wykonać na dwa sposoby. To był pierwszy sposób. Jak widzicie, poszło mi lepiej yy, niż yy, czas wymagany. Yy, zrobiłem to w trzy pięćdziesiąt dwa, yy, gdy gdzie czas wymagany to pięć pięćdziesiąt cztery, yy, więc oszukałem troszeczkę też system. Yy, wujek Ray oczywiście ukrywa się przed policją, co mnie nie zadowala, bo to jest taki mój as w rękawie. Yy, to może od początku zacznijmy, tak jak zwykle. Łup potrzebny zero, łup do zebrania zero, łup zebrany też zero, czyli nic tu nie można ogólnie ukraść na tej całej parceli. Czas potrzebny trzy pięćdziesiąt dwa, czas wymagany pięć pięćdziesiąt cztery. Kartoteka, wytrych, sejfy, alarmy Matowi nic nie urosły, wujkowi i Rajowi urosła kartoteka o pięć. Dziwne, że nie urosły mu umiejętności związane z wytrychami, ale to jest właśnie tak jak mówiłem, ze zdobywaniem poziomu. Im więcej ma się to tak, tych umiejętności, to tym ciężej je zdobyć. Czyli wujka Reja teraz by było bardzo trudno czegokolwiek nauczyć. Jak widzicie, alarmy ma też dziewięćdziesiąt dziewięć procent, więc super, nie? Eee, tak, e, wujek Rejna już nam odpada z zespołu. Eee, John God robił tutaj za tragarza, ten gościu też za tragarza. Praktycznie wujek Rej tylko coś tu robił w tej misji, bo właśnie jego umiejętności były najbardziej mi potrzebne. On ma najszybsze umiejętności, jeżeli chodzi o otwieranie wytrychu e, i o chodzenie. W związku z czym dałem radę otworzyć, tam widzieliście, Matt co wtedy przełączał tą jedną dźwignię, to wujek Rej w tym czasie otwierał drzwi i dzięki temu zdążyłem bardzo szybko wejść do środka. Ale niestety przez to wujek Rej nam odpadł. Właśnie z tego co wiem, właśnie dzięki temu komentarzowi, który za chwilę może zobaczycie, dowiedziałem się właśnie, że można na dwa sposoby to wykonać i kombinowałem. Jeżeli nie, nie, nie wiecie, drugi sposób, jak wchodziłem, widzieliście, którymi drzwiami wchodziłem, pomyślałem, że jeżeli istnieje drugi sposób, to trzeba to zrobić innymi drzwiami. Inne drzwi są tylko jeszcze dwie pary i one są obok siebie. Ta misja właściwie udała mi się yy, drugi raz, zrobienie jej, ale yy, to tak troszeczkę hardkorowo. Oczywiście czas też chyba, nie jestem pewien, wyszedł krótszy niż nawet yy, zrobienie tego w taki sposób czterema ludźmi. Dodatkowo jest plus, dlatego że będę miał, ten drugi sposób oczywiście jest na plus, dlatego że wujek Rej nam nie odpadnie z zespołu. Teraz już nie będę przedłużał i pokażę wam ten drugi sposób.
Okej, jak widzicie, drugi sposób różni się nieco od pierwszego, chociażby tym, że jest mniej osób w misji, na przy-, jest tylko w ogóle sam Matt Tucker, nie muszę brać całej, całego zespołu, żeby to wykonać. Pierwsze co robimy, to staramy się tutaj dojść do tych drzwi. Oczywiście z tego co widzieliście, światło tutaj w tym miejscu padało na Matta, y, z tego, z tego żołnierza. Y, mógł nas zobaczyć przez to, ale przez ścianę raczej nie może widzieć, więc mimo wszystko nas nie widział. No i teraz właśnie już mamy praktycznie drogę wolną, jak widzieliście, wytrych został zużyty całkowicie tam przy tych drzwiach. Yy, tylko jedno, jedno zużycie, tak samo wziąłem tego wytrychu. Tutaj jest kamerka, myślałem, że to będzie problem, ale z tego co widzicie, przeszedłem sobie pod nią beztrosko i praktycznie yy, no, nie złapała mnie. To jest śmieszne też troszeczkę, dlatego że yy, wsadzając głowę, tam jak się idzie koło tego, to Matt Tucker może nawet głowę wsadzić. Jeżeli to wsadzi, to kamera i tak go nie łapie, co jest dla mnie dziwne, bo zawsze myślałem, że, że po prostu to się mimo wszystko nie uda. E, próbowałem kilka razy i przemknąć się tam jakoś, wiecie, szedłem dalej, zamiast zatrzymywać się w tym miejscu. No ale niestety tak się nie da, albo przynajmniej mi się nie udało to, tego zrobić. Dlatego, że tutaj idzie strażnik i wszystkie te części, które jakoś tam się obracają, jakieś wielgaśne koła i tak dalej, e, praktycznie nie zatrzymują światła tego strażnika, tylko tak jakby były po prostu barierki, w związku z czym, z czym strażnik widzi nas przez te wszystkie urządzenia. Ale kurczę, solidny tłok, jej. Strasznie, to jest wszystko duże, ogromne, w sumie nawet nie zwracałem na to nigdy uwagi. Popatrzcie, jak te koła się tam kręcą. No fajnie to wygląda, fajnie. E, to jest oczywiście, słuchajcie, przedostatnia misja z The Stinga. Zostaje nam później tylko cyta-, Cytadela. I to już właściwie będzie koniec serii, więc jeżeli macie jakieś pomysły na to, co bym mógł nagrywać, to piszcie do mnie. Oczywiście gry sandboxowe to tak średnio, e, dlatego że to wymaga troszeczkę większych umiejętności nagrywania. Ja dopiero zaczynam, więc mam nadzieję, że, e, że będziecie dla mnie też wyrozumiali, jeżeli chodzi o ocenę moich filmików. E, no to właściwie jest która? Dopiero druga seria, którą kończę tak naprawdę. Więc to jeszcze nie jest jakiś rekord świata. E, w każdym razie, wracając do gry. Twój plan się powiódł. Statystyki włamań. Łup do zebrania oczywiście, tam wszystkie te łupy to jest zero, nic nie zebraliśmy. Czas potrzebny dwa dwadzieścia siedem, więc szybciej niż nawet tymi czterema osobami, gdzie było trzy coś. E, no nie pamiętam ile. No cofnijcie sobie filmik, to zobaczycie. Czas wymagany pięć pięćdziesiąt cztery. Okej, i teraz tak. Kartoteka nam urosła niestety o cztery i wytrychy urosły tylko o jeden. Więc to jest minus, tak bym nie chciał. No ale już nieważne, to myślę, że jak zrobię jeszcze tą cytadelę, już będzie koniec gry, to to i tak nie ma żadnego znaczenia, czy tam będę miał troszeczkę więcej kartoteki niż pięćdziesiąt, czy nie.
Tak więc yy, mniej więcej tak wyglądała ta misja. Yy, oczywiście ja sobie chyba właśnie zostawię ten drugi sposób, dlatego że mimo tego, że rośnie mi kartoteka i mało mi, mi poprawiam sobie umiejętność, yy, że słabo poprawiam sobie umiejętność właśnie wytrychu, to mimo wszystko mam w zespole dalej wujka Reja, popatrzcie. Jak... O! A to ciekawe, na ostatnią misję muszą ze mną iść e, Daisy McFoster i Sinclair, a Sinclair to jest mój mistrz. Aha, i nie mogę ostatniego wspólnika wybrać. Czyli ostatecznie w sumie to nie ma znaczenia, czy wezmę tego wujka Reja, e, czy zrobię tą misję w taki sposób, czy w taki, bo i tak wujka Reja nie mogę w ostatniej misji użyć, z tego co widzicie. Muszę to załatwić tymi trzema postaciami. E, no i jak Sinclair właśnie ma, to jest po prostu mistrzostwo, popatrzcie na to. Kartoteka zero, wytrychy sto procent, sejfy sto procent, alarmy sto procent, wszystkie umiejętności sto procent. To jest po prostu mistrz. Mistrz nad mistrze. E, no, on jest idealny, popatrzcie, szybkość sto dziesięć. No, mógłbym mieć sto dwadzieścia, no ale już nie przesadzajmy i to jest i tak bardzo szybko. E, bardzo, bardzo szybki jest. E, siła dziewięćdziesiąt. E, waga, no bardzo lekki, silny, szybki, bez kartoteki i wszystkie umiejętności. No to jest po prostu mistrzostwo. Sinclair to jest w ogóle ten gościu, nie wiem czy kojarzycie, z pierwszego filmiku, który odbierał nas, Matta Tuckera odbierał właśnie z więzienia, kiedy Matt Tucker wyszedł. E, no, tak mniej więcej to właśnie wygląda. No i dobra, słuchajcie, to już jest właściwie następna misja, ja już nie wybiegam za bardzo w przyszłość. E, zapraszam was do kolejnych, do kolejnego odcinka. Ja chciałem powiedzieć do kolejnych odcinków, ale już będzie tylko jeden niestety z tej serii jeszcze, e, więc, <laughs> więc już sobie raczej nie obejrzycie kolejnych odcinków, tylko kolejny odcinek jeden. Dobra, no to słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Nie zapomnijcie tego zrobić, bo jest mi to potrzebne. Chcę mieć jakieś rady odnośnie tego, czy to robię źle, czy to robię dobrze, co mogę zmienić, co mogę polepszyć, co by was ciekawiło. Wszystko to, żeby po prostu, żebyście mieli radość z oglądania. Ja się też postaram polepszyć cały czas moje umiejętności, bo wiem, że one jeszcze nie są doskonałe. I słuchajcie, trzymajcie się, na razie i hej!